Co to za dźwięk? Witam, witam, z tej strony AutomattPL, a przed wami takie klaustrofobiczne trochę pomieszczenie, ale to jest tak naprawdę mapka 30 Ways to Die, 30 sposobów, by umrzeć. No to zaczynamy po prostu. Zobaczymy, o co chodzi w tej mapie. Fall Damage. Już zobaczyłem mniej więcej, na czym polega ta mapa i mapa jest naprawdę fajna. What to do. To są takie podpowiedzi, co można zrobić w danych mapkach. Tutaj mamy trochę spoilery, co się może dziać i w ogóle command bloki, patrzcie na to. Ogólnie mapka polega na tym, żeby w każdym levelu zginąć. I ginąć można na różne sposoby, jak wiecie. Na przykład pierwszym sposobem będzie po prostu spadanie. Po prostu spadanie, tracenie życia. I naprawdę jak zobaczyłem ten pierwszy level, to sobie pomyślałem, kurde, mapka epicka, będę ją nagrywał, więc ją nagrywam oczywiście. Jest druga taka mapka typu single player, ciekawa do przejścia. Gram oczywiście na wersji 1.8, no teraz 8, ale ogólnie trzeba grać na wersji 1.8. Postanowiłem, że w tych mapach nie będę grać na shaderach, bo w sumie nie trzeba, co nie? Bo to są takie mapki, które shadery nie są potrzebne. To są takie mapki, które po prostu trzeba się zabić, <laughs> na przykład. Jeżeli takie mapki się Wam oczywiście podobają, to nie zapomnijcie ocenić filmu, na przykład łapką w górę. Zawsze mnie to ucieszy, zawsze mnie to zmotywuje, zawsze się ucieszę i zawsze to po prostu dotrze do większej ilości osób. Jeżeli będzie dobrze łapkowany film, to będzie dobrze pozycjonowany i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz chyba musimy się utopić, skoro widzę wodę. Skoro widzę wodę, to musimy się utopić. Więc sobie zabudujemy się tak i toniemy. <laughs> Troszkę to potrwa, jak to zwykle bywa. Ja mam tutaj herbatkę, ponieważ nagrywam trzy ostatnie odcinki. To jest oczywiście trzeci. Nie wiem, czy trzeci, w sumie może zmienię kolejność, zobaczymy. Ale nagrywam trzy odcinki pod rząd tak naprawdę z Minecrafta. Jeszcze chcę nagrać jeden albo przynajmniej jeden z Raymana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że ta mapka się jakoś za bardzo też nie przedłuży. No bo trochę byłoby to kiepskie, co nie? Troszkę byłoby to kiepskie. Dobra, giniemy, giniemy, fajnie. Respawn, drugi level, fajnie się udał. Lava fall, dobra. Tylko że tu troszkę lawy nie ma. A to jak spadniemy na to, to nas teleportuje, tak? Wow, tu jest lawa. A, easy. Easy peasy. Ja tu wiem, jak najlepiej jak ginąć. Chociaż Garcie chyba wie lepiej jak ginąć, co nie? Anti-gravity potion. No co z tym chodzi? Aha. Jeszcze raz. Okej. To nie jest jakiś taki sposób, w którym można zawsze zginąć w Minecrafcie. Tak trochę, <laughs> ale spoko, dobra. Doceniam, że autorzy chcieli się postarać. Piąty poziom, Redstone Contraption, nie? Co to znaczy? Ale widzę strzały, widzę, że musimy zrobić po prostu jakiś mechanizm, który będzie się szybko powtarzał. Wiem, pamiętam, że był taki fajny mechanizm, że czekajcie, jeszcze raz sobie to zrobię. Chyba nie mogę niszczyć za bardzo podłogi, nie będę się przynajmniej starał i grifować mapy, coś w tym stylu. Bo to by też sensu nie miało. Pamiętam, że było coś takiego, że się stawiało chyba tu i tu pochodnie, potem tu i tu.
Okej. I się robiło tak. To już chyba nie działa. Kurde, nie pamiętam, jak to się robiło też do końca, więc po prostu zrobimy jakiś podstawowy taki zegarek. O, powiedzmy taki. Okej, wyślemy tutaj sygnał. Za wolno znaczy się. Muszę szybko postawić i szybko zniszczyć. O, pięknie. Teraz... Nie. Musimy dać na przykład sobie jakiś tutaj, o, coś takiego. Nie, może będzie lepiej po prostu tak. Tak. O, proszę bardzo. Patrzcie, jak nawala we mnie, pięknie. Podoba mi się ta mapka, podoba mi się. The Ball of Fire. Ulala. Co, musimy po prostu tak zrobić? Ej, no come on. Takie prosty. Takich prostych leveli to mi nie dawajcie. Nagrałem 4 minuty i przeszedłem 6 leveli, więc myślę, że będzie to w miarę sensowny odcinek. Może nawet 20 minut, zwłaszcza że poprzednie odcinki w sumie The Walls i Skywarsy były w miarę krótkie. Więc troszkę kiepsko. The Tree... A, sprytne. <laughs> Rozwałka. <laughs> Świetna mapa, podoba mi się to, podoba mi się to. Czy ja muszę teraz na siebie chyba kowadło dawać, co nie? Ja naprawdę w kwestiach ginięcia w Minecraft jestem chyba naprawdę mistrzem, bo wszędzie wiem, co robić, co nie? A naprawdę nie oglądałem jakichś materiałów, co robić i tak dalej, tylko oglądałem 2 albo 3 pierwsze levele i mi się spodobała ta mapa, naprawdę. The Void Bed. Mamy tu itemy. Night, day. Damy night. Musimy chyba zrobić tak, żeby otoczyć <clears throat> nasze łóżko. I jakoś się tak zbugować po prostu to łóżko. I się w nim położyć, co nie? Chyba o to chodzi. Dobra, spróbujemy zrobić tak. Czekajcie. Tutaj zrobimy, damy łóżko, tutaj sobie zabudujemy. Jeszcze jedną warstwę, czemu nie? I dam radę się położyć? Daję. Zniszczyłem. <laughs> Chyba się nie udało. Czekajcie, jeszcze raz. Damy sobie tak. Kurde, nie mogę się tak położyć? Nie może być chyba nic nad. Mi się wydaje. A jest noc? Jest noc. Na stówę jest noc. Teraz? Kurde. O, dobra, mogę się położyć. Nice. Czy to się uda, czy mnie... Kurde, wywaliło mnie tutaj. Może jak to zrobię tak. Niekiedy nie mogę kliknąć tego łóżka po prostu. To jest aż dziwne. Ha. To już jest zagadka. O, nice, dobra, położyłem się, teraz powinienem się jakoś zbugować, błagam. Zbuguj się. Nice, dobra. Nice, to mi się podoba. Wypiję sobie trochę herbatki.
Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Akurat zginę fajnie. To mi się podoba. 10. poziom Nether. Hi, hi, hi. Każdy wie, co trzeba robić. Oj. A, żem spieprzył. Niczym JJ po prostu. A, jeszcze gdzieś spadło do góry, dobra. Odpalamy Nether. Ciekawe, co by się stało, gdybym chciał się podpalić po prostu. Czy by to zadziałało? Ha, takie bugowanie mapy. No i co tutaj muszę? Co muszę? Co tutaj muszę? A, nie ma obrażeń od upadków, spoko. Wejdziemy sobie w lawę, czemu nie? Kurde, bez shaderów też bardzo ładnie wygląda Minecraft, nie powiem. O nie, palę się, o nie, zginąłem. Aha, tutaj muszę ginąć, <laughs> hehe. The end. Jeszcze nie jest skończony. Nie jesteś skończony. Chyba o to chodzi. Tutaj trzeba po prostu pewnie aktywować end. Dobra, już bałem, że jakoś inaczej się kraftuje te rzeczy. Ała. Trzeba je tutaj powstawiać. Fajnie, fajnie. Czy ja mam tekstur denka? Mam tekstur denka. Ja nie chcę tekstur denka, ponieważ nie, ponieważ to jest normalna mapka. Do normalnej mapki nie trzeba. Dobra, udało się zrobić portal. Fajnie. Tak troszkę <laughs> tepnęło mnie w jakieś pomieszczenie. Wyjdziemy sobie na górę. I przywołamy do siebie smoczka. O, już idealnie tutaj jesteśmy. Smoku, smoku. Siema, kurde. Chodź na PvP, ziom. 1 versus 1, jeżeli tylko cię na to stać. Ha. No, come here, come here. Gdzie uciekł? Gdzie ucieka? Patrzcie, jaki kurde słabiak. Tu jest. A, zauważył mnie, patrzcie. In your face. Trzy serca. Trzy serca. Już wolę spaść, kurde. <clears throat> Bez przesady, no. Trzy serca tylko. Jaki ty słaby jesteś, Enderman. Ender Dragon, przepraszam. W ogóle nie ma Endermanów dookoła, dziwne trochę. Lecimy, narka. Widzimy się w innym świecie. Dobra, lecimy. An Archer Accident. Coś chyba. Ja naprawdę, kurde, aż zadziwiające, że ja wiem od razu, co ja mam robić, co nie? Ja naprawdę wiem, jak ginąć w Minecraft. To już aż. To niby jest dobre w tej mapce, co nie? Ale ogólnie to chyba nie jest jakąś super umiejętnością ginięcie w Minecraft, co nie? No i troszkę tutaj mi się nie udało, tak jak chciałem. Jeszcze raz. Nice. Fajnie, podoba mi się ta mapa. Taka zupełnie inna, co nie? Hunger Potion. Czy muszę po prostu... Aha, muszę po prostu zjechać swoje hungery. Wow. Ale mi to leci. No i muszę zginąć z głodu. Luzik, arbuzik. Tylko niech mi zacznie ginąć. O, dziękuję bardzo. Oj, to trochę potrwa. To trochę potrwa, więc po prostu zrobię cięcie i widzimy się, jak już zginę, bo nie ma co, żebyście czekali.
No giń już, ginże. Jezu, zginął. Minutę mu to chyba zajęło, masakra. Perełki. Też wiadomo, co trzeba robić. Spam gaming. Dobra, to był najszybszy chyba. To był chyba najszybszy, jaki kiedykolwiek był. Dobra, uuu. Water bottle. Witch hat. Czy jak wypiję po prostu sobie... Aha, dobra. A niby było tylko water bottle. Niby tylko water. Ale poison mi nie zjedzie do 0 HP, co nie? Chyba że to jest wither. Oj. Jak ja mogę zginąć? Aha, dobra, mam jump zwiększony. To mi nic nie dało, no. Ha. Aha, dobra, to są różne potki. Dobra, i tu jest Killed by Magic. Dobra, spoko. Suffocate. Aha, luz. Naprawdę, aż dziwne, że ja wiem od razu, co ja mam zrobić. Naprawdę, to mnie niepokoi. Mnie naprawdę niepokoi, że ja wiem, jak mam zginąć. To jest troszkę smutne. Co jak co. Tylko nie wiem, czy zdążę już nagrać dzisiaj Minecrafta, bo już, znaczy Raymana, bo jest po 22. What to do? Aha. Muszę kliknąć what to do. Okej. Spoko. Witchery. O Boże, będę musiał tworzyć potki. O, damn. O, mogę sobie wsadzić, patrzcie. Wsadzę sobie, bez skojarzeń, ludzie, proszę. Wsadzim tutaj sobie Netherwarta. Nie działa? Czy to się robi? To się nie robi. Czy musi być naprawdę jeden tylko ten? Chyba musi być jeden. A, czemu nie działasz? Halo? Może na tym teksturpaku nie działa, czekajcie. Aha, bo nie ma wody, Jezu, jaki jestem głupi. Nie ma wody, ja się dziwię, czemu mi kurde nie działa. Ja nie wierzę. Muszę w ogóle wziąć tą wodę, co nie? Skąd wodę? Tu jest woda. Pięknie. Bierzemy ileś tam już na zapas. Tworzymy to. Nie pamiętam, jak się robiło, żeby zginąć. Chyba trzeba było po prostu zrobić na początku taki podstawowy potek. Później trzeba było go zrobić chyba tym Spider Eye'em mi się wydaje, ale chyba tak. Dobra, mamy Awkward i dajemy Spider Eye'a, mam nadzieję, że to będzie. I później jakoś przedłużyć Gunpowderem albo Glowstone'em. Chyba Gunpowderem nie. Gunpowder był do tego, żeby były rzucane te potki. A wystarczy, że ja wypiję po prostu i zginę. Tylko jak będę miał 3 takie potki, to tylko mi 9 HP to zabierze, co nie?
A jak mi zabierze 9 HP, no bo 3 razy 3, co nie? Ja potrzebuję 10 HP, czyli muszę jeszcze przedłużyć. Dobra, weakness. Uuu. To, że mnie trafił. To, że mnie trafił niestety. Damy sobie ten potion. Jeszcze raz. Te nieudane sobie wyrzucimy w ogóle tutaj. Czyli to nie był Fermented Eye. To powiedzmy, że jeszcze raz brodawkę dam? Czy da się jeszcze raz brodawkę dać i po prostu wyjdzie to, co chcę, żeby wyszło? Kurde, nie mam pewności. Jeżeli będę się za długo tutaj głowił, to po prostu wiecie. Wytnę. Nie, nie mogę jeszcze raz. Dobra, było już to, to teraz melony. Spróbujmy. Trollolololo. Aha, muszę, dobra, muszę Witch Hata założyć, dobrze. <laughs> Ale mi na nos wchodzi. Okej, spoko. Dobra, spoko. W ogóle ładnie jest ten animated Faithful. <clears throat> Ładnie to wygląda, nie powiem. Mamy instant health i teraz chyba jak zrobię tak, to nie będzie instant health, tylko będzie to, żeby mnie zatruwało. W sensie, żeby mi zabierało HP. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że to na tym będzie polegać. A w ogóle się z te 14 minut trwa ten odcinek mniej więcej, co nie? Długo. Długo, nie wiem, czy ja to zrobię wszystko na tym filmie. Jeżeli będzie to trwać za długo, no to wiecie, instant damage, dobrze. I teraz chyba trzeba przedłużyć tym, że mi zabierało po 6 serc i na luzie będzie się udało. Uda się po prostu. <laughs> Będzie się udało. Brawo, automat. Na zdrowie, mamusiu. Fajnie, że kichasz na moim nagraniu. <laughs> Nie wiem, czy to słyszeliście, ale <clears throat> było to w miarę głośne. Dajcie mi potki. Jest. Instant damage 2. O nie! Te potki chyba nie są zbyt dobre. <laughs> Look up. A tu co? Serio musiałem kliknąć przycisk, żeby to się puściło tutaj. Fajnie, gro. Co to za dźwięk? Oryginalne. Big Tunnel. Okej. Co my tu mamy? Aha! Aha. Czyli musimy po prostu zrobić tunel tutaj i przejść tym tunelem. Ale czekajcie, bo jestem też sprytny, nie wiem, czy wiecie. I patrzcie. A nie, to nic mi nie da. No. No idź. Ej. Jak głupia świnia. Czekajcie, sobie wezmę więcej tych wędek, bo się okaże, że w ogóle za mało będę miał tych wędek i trochę lipa będzie. Nie, ciebie nie chcę, bo ty nie chciałaś mi słuchać. Chodź ty. Jesteś moją nową świnką?
Czy ona idzie tam, gdzie ja chcę? Ona idzie tam, gdzie ja chcę. Dobra, świnka. Dobrze, że mi HP nie zabiera. Patrz, a ta też idzie, no. No, szybciej. Kliknąłem prawym i idę szybciej, fajnie. O, no co, jakie to jest oryginalne, co nie? Jakie to jest oryginalne, tak. Lava jump, aha. Czy ja muszę spawnować? A, spawn horse. A, dobra. Czy muszę mu dać to? Czy ja muszę po prostu skakać nim? A, dobra. Easy. Easy. Lava jump. Znowu? A nie, something's await up here. Dobra. Coś tutaj ma być, tak? Pewnie muszę kliknąć przycisk. Co to spada z nieba? Tak. Któż by się spodziewał? Kaktusy wszędzie. A co się stanie, jak kliknę to? Get killed by a cactus. No, <laughs> być zabitym przez kaktusa. To było trudne. Ale chamsko, że wymuszałem niekiedy, żebym kliknął ten przycisk, co nie? Chamsko. Nie powiem. Auto kill. Auto kill. I okej. Sucha mapka. Deadly Music. Mam to zniszczyć? Chyba nie. <laughs> No tak, musiałem po prostu kliknąć, żeby dostać płytę. No świetnie. Cool stage. Fajny poziom, tak? Ja słyszę. Aha, muzyczka chyba się włączyła. Znowu musiałem kliknąć what to do. No po prostu, co za chamska mapka. Troszkę się swajczymy, czemu nie? No witam, ja jestem automat. Gorący chłopak. Ho, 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 ale śmieszne żarty. No normalnie automat. Tak, Wolf Attack. Znowu muszę kliknąć przycisk. Znowu. Pospawnujemy ich troszkę. Ho, ho, ho. Ale się wkurzyły. Kopia 28 levela. Aha, super. Super, naprawdę fajnie. Dobra, troszkę sobie ich pospawnujemy. Słuchajcie, zebraliśmy się tutaj dla pewnej ważnej sprawy. Otóż, słuchajcie, no nie, no sorry, ale była pewna umowa, mieliście mi sprowadzić tutaj Garcia, żebym mógł z nim nagrać. Nie udało się wam. Nie zrobicie tego, tak? Nie zrobicie? Taki kozak. A, zapomniałem, że to jest przewaga liczebna. Zapomniałem, że mają przewagę liczebną. <laughs> A, super. Kolejny po prostu przycisk, żeby tylko wymusić przycisk, to nie? Contraption. Troszkę boję się przycisnąć ten przycisk, zwłaszcza że nie mogę zobaczyć, co jest w tym.
Co się stanie, jak zginę? Zbuguję mapę. <laughs> Dobra, aż zbugowałem mapę, dobra. Ludzie, po prostu twórca mapy nie spodziewał się, że będę aż tak głupi, żeby wleźć w ten piorun. Aha. Dobra, zobaczymy, co ten guzik robi w takim razie. Aha, dobra, będziemy mogli po prostu zobaczyć tutaj, jak wszystko działa. Czyli na przykład mogę sobie zobaczyć, a to jest jakiś teleport, teleporty. Aha, mogę się tepać do stage różnych. Czyli na przykład tepnę się do tego stage'a. A nie, nie mogę. No to trudno. Ale fajnie, możemy sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się spodobało, oczywiście zostawcie ocenę tego filmu. Najlepiej łapkę oczywiście w górę. No pewnie. Przyjechały kurde wagoniki. Fajna mapka, troszkę trollowata. Mnie się podobała jak najbardziej, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to oczywiście napiszcie. Jeżeli macie jakieś ciekawe mapy w zanadrzu, to oczywiście podeślijcie także, bo bardzo chętnie każdą mapę tutaj zobaczę. Ja wam jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i trzymajcie się. Nareczka.